Dobry wieczór. Szanowny wielki książę, marszałek Fryderyk w dniu dzisiejszym dokonał inspekcji powstających na terenie miasta stołecznego Kajzerogradu koszar Gwardii Kniaziowskiej. Szanowny wielki książę, marszałek Fryderyk zwiedzał koszary Gwardii Kniaziowskiej. Jest to drugi raz, gdy dokonuje oficjalnej inspekcji. Nieoficjalnie jednak parukrotnie zagląda na budowę koszar Gwardii Kniaziowskiej w Kajzerogradzie. Dlaczego przebywa on na terenie Zamku Kajzerogradzkiego w swoim nieopodal pałacu, który dosłownie sąsiaduje z budynkami koszar? Jak na razie dokonano wybudowania już wszystkich sześciu budynków koszarowych. Następnie do wybudowania został jeszcze magazyn, a także sam budynek, w którym będzie się znajdował kapitanat Gwardii Kniaziowskiej. Szanownemu wielkiemu księciu, marszałkowi Fryderykowi towarzyszył także wice szef wicedowództwa Gardii Kniaziowskiej. Dwójkę ocenili, a w szczególności szanowny wielki książę marszałek Fryderyk, że budowa przebiega zgodnie z planem, a także daje bardzo duże możliwość zabezpieczenia miasta i jest na bardzo wysokim standardzie, co powoduje, że wojsko, Gwardia Kniaziowska, która jest elitą Wielkiego Księstwa Królików, będzie mogła spokojnie odpoczywać. W magazynach Wielkiego Księstwa Królików znajduje się jeszcze bardzo dużo owoców. Oto regału magazynu żywnościowego w Raparkacie, stolicy Księstwa Raparkackiego na południu Wielkiego Księstwa Królików. Stoją na niej skrzynki, jest ich wiele, są one różnych wielkości, zazwyczaj jednakże są wielkie, jak nie ogromne. W środku jest pełno owoców, zaczynając od jabłek czy gruszek, które naturalnie rosną w klimacie Wielkiego Księstwa Królików, do skrzyń zabezpieczonych bardzo dobrze, bo są to produkty kolonialne sprowadzone z zagranicy, importowane do Wielkiego Księstwa Królików. Są to na przykład banany. Wielkie Księstwo Królików także ma swoje truskawki, a więc zachęcamy Państwa do zakupu towaru Wielkiego Księstwa Królików, a także z przyjemnością oznajmiamy, że dzięki bohaterstwu rolniczemu spowodowanego przez szanownego bohatera, marszałka Fryderyka, naszego ukochanego Wielkiego Księcia Królików, Wielkie Księstwo Królików, mimo tego, że do zbiorów jeszcze parę miesięcy zostało, a wiosna już dopiero się budzi, to zapasy są ogromne. Kajzerograd, stolica Wielkiego Księstwa Królików, to jedno z najpiękniejszych miast na świecie.
Zdjęcie lotnicze przedstawia centrum miasta stołecznego Kajzerogradu, stolicy Wielkiego Księstwa Królików, państwa jakże silnego i pięknego, pięknego w pięknych obywateli królików, pięknego w silną i potężną gospodarkę i pięknego w naszego ukochanego, szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka i szanownego księcia koronnego generała Rudolfa. To miasto to w zupełności obrazuje. Dlaczego jednak w zapowiedzi tego reportażu przedstawiliśmy Kajzerograd nie jako najpiękniejsze, jeżeli jest tak piękne, a jedno z najpiękniejszych? Jest to powodem tego, że Wielkie Księstwo Królików ma wiele miast, nie tylko Kajzerograd, a to właśnie miasta Wielkiego Księstwa Królików są najpiękniejszymi miasty, miastami pod względem każdym, pod względem architektury, mieszkańców, wyglądu, czy także pod samym tym, że w każdym mieście jest chociaż jakiś placek poświęcony naszemu ukochanemu dowódcy, ukochanemu liderowi, który doprowadził do wielkiego szczęścia w Wielkim Księstwie Królików, ukochanemu marszałkowi Fryderykowi. W dniu jutrzejszym telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota będzie świętowała tysiąc dni od swojego założenia. Dobry wieczór. To już będzie tysiąc dni, odkąd telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota została założone. jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wydano pierwszą oficjalną transmisję telewizji kniaziowskiej. Był w niej zawarty tylko serwis informacyjny, który później wyewoluował w Królicze Światowe Informacje i Królicze Informacje. Także poniekąd w się zmienił w każdy program informacyjny, bo to od serwisu informacyjnego, który był pierwszym programem w historii T V K F F R, wszystkie programy informacyjne i publicystyczne się rozwinęły. Jest to wielki sukces szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, bo to on doprowadził do stworzenia telewizji kniaziowskiej. On chciał, aby obywatele Wielkiego Księstwa Królików mieli dostęp do świeżej i prawdziwej informacji, a także do dobrej rozrywki. I to wszystko na swojej kanapie w swoim domu, nie musząc wychodzić z domu, tylko kliknąć przycisk pilota i już mieć dwa programy telewizyjne. Drugi program telewizyjny i rozwój telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w ciągu ostatniego roku, który jest o wiele dynamiczniejszy niż pozostałe dwa lata swojej historii, jest efektem bohaterstwa szanownego księcia koronnego generała Rudolfa. Królicze Światowe Informacje zakończone. Dobry wieczór, zapraszam na wywiad F F R-u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie będzie architekt z Kajzerogradu. Proszę pana, niech pan odpowie na nasze pytanie. Czy Kajzerograd jest faktycznie pięknym miastem?
Tak, Kajzerograd to piękne miasto, które ma w sobie coś, co architekta bardzo przyciąga, ponieważ w tej kwestii należy zająć się as- as- aspektem architektonicznym miasta. A więc Kajzerograd ma bardzo wiele pięknych budowli, między innymi magazyn kiełbasy, a także koło niego wielką świątynię Suma, które są ze sobą połączone, Zamek Kniaziowski jako wielki obiekt rządowy, Pałac Kniaziowski, który jest położony w środku Zamku Kniaziowskiego, cały Plac Kniaziowski, kolumna Fryderyka, która jest wyjątkowa i wiele zabudowań kamienicznych w dzielnicy murowanej, które mają piękną sztukaterię. W dzisiejszym reportażu Telewizji Kniaziowskiej przedstawiamy Państwu Grudziądzką Bursę Mieszkaniową, czyli budynek służący dla młodzieży mieszkających poza Grudziądzem, jednakże uczących się w grudziądzkich szkołach średnich. Sam budynek jest dość imponujących rozmiarów, jest on wieżowcem z dodaną między innymi stołówką, to jest szary budynek, dobudówka, którą Państwo widzą po lewej stronie. Stołówka jest ogromna, bo sam budynek jest ogromny. W bursie znajduje się wiele miejsc mieszkaniowych. To był jednak pierwszy plan. Należy jednak zauważyć, że w dniu dzisiejszym mamy siódmego marca, kalendarzową zimę, a głównym tematem tego reportażu i problemem, którym się zajmiemy, będzie piękność pogody, więc zostawiamy drogim telewidzom całą gamę komentarzy, aby mogli komentować, co sądzą o takiej pogodzie w Grudziądzu. Dzień dobry najdrożsi telewidzowie. W dniu dzisiejszym wracamy po ponad dwumiesięcznej przerwie z matchingami. Już teraz wywołaliśmy do nie tylko matchingów, ale też mothingów, to jest zamienne, więc będę mówił matching, bo to łatwiejsze. W dniu dzisiejszym matching takiego stroju jeansy, takie zwyczajne niebieskie, blue E i gra y, szara, taka duża koszulo bluza. Powinny być dwie sztuki, bo to matching, jednakże mamy przygotowaną jedną i tak ona się prezentuje. Idealna jest do czego? Idealna jest na grudziądzką pogodę, która w ostatnim czasie w naszym mieście panuje i w Wielkim Księstwie Królików też, a więc bardzo gorącą, jak na zimę. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.